Dobra, odpala, odpalić streamka już jeszcze.
Nie no, zajebiście wyświetlało.
No, teraz mogę odpalić ten. H D. Na streamie.
O, streamek jest. Już patrzę. Ligo Lego.
Dobra, odpala, odpalić streamka już jeszcze.
To jest sześćdziesiąt F P S? Nie no, zajebiście wyświetlało.
Jest, no.
O, full, full D.
No, teraz mogę odpalić ten. H D. Na streamie.
Jo, jest sześćdziesiąt F P S i Full H D. Już patrzę. Ligo Lego.
Kurwa, już nie wiem, czy ty to do mnie mówisz, czy jest na streamie.
To jest...
Znowu mi to ryje cierk.
Ja, ja nic nie, ja nic nie mówię.
Jest.
Full D.
Ej, cześć, jaka faza? Słuchaj, to ja się wsłuchałem to, co mówię i się zastanawiałem, czy ja coś przed chwilą nie mówiłem.
Jo, jest sześćdziesiąt F P S i Full H D.
Ja pierdolę.
Kurwa, już nie wiem, czy ty to do mnie mówisz.
Ty, a ja tam coś mówię.
O co tu chodzi? No właśnie mówiłeś, coś się tak wydawało.
Ja nic nie mówię. Full D.
Ty idioty. Cześć, jaka faza?
No płynnie działa, nie?
Kurwa, jak ty to mówisz już, czy nie?
Słuchałem to, co mówię i się zastanawiałem, czy ja coś przed chwilą nie mówiłem.
Ja jeszcze na YouTubie to odpaliłem. Kurwa, już nie wiem, czy ty to do mnie mówisz.
Ty, ale płynnie ci idzie. Jaki ping masz?
O co tu chodzi? No właśnie mówiłeś, coś się tak wydawało.
Pa.
Ping, nie? Pojebany.
No.
Duży ping, czy nie?
Ty idioty.
Bez kitu ping jest duży.
Duży to jest.
Bez chujowy internet. Mówisz już czy nie?
Zastanawiałem, czy ja coś przed chwilą nie mówiłem.
Ale ogólnie to chyba ten. Ja jakoś streama. Kurwa, nie wiem, co się dzieje.
Ja jeszcze na YouTubie to odpaliłem. <laughs> Nie wiem, kto do mnie mówi.
Dobra, musiałem, musiałem. Musiałem wciszyć streama ten, co ja mówię. Yy, ping jest sport? Nie, co?
No ping raczej nie właśnie.
Yy, cały, cały internet idzie pod streama i to do tego masz ping. A stream jest, działa w chuj dobrze. O, w ten sposób.
No tak, w sumie tak.
Tak to jest git. Pięknie, ładnie ślicznie.
Kurwa, no to i tak przez ten internet streamować nie mogę. Tak czy siak. <laughs>
Ale no, trzydzieści F P S to pewnie nie będzie takiego pingu, tak myślę.
No ale na trzydzieści F P S to chujnia, tak streamować.
Nie no, nie jest źle. Ale mu wyjebałeś. O, opóźnienie jest chuj duże.
Opóźnienie jest, ale tam ja mogę to zmienić. To chyba jest jakieś bazowe ustawione, wiesz, ale nie wiem.
A. No. Ale chyba im mniejsze opóźnienie, tym więcej internetu ci zżera.
Kurwa, całkiem możliwe.
Jeb, jeb, perka. Reda, kurwa. Byk, byk.
Kurwa, odjebała się maniana. Zajebałem smoka z kół, a nie z ulti.
Ja. Mniejsze opóźnienie, tym mniejsze, mniej internetu ci zżera.
Już to mówiłeś. Im mniejsze opóźnienie, czy im większe?
Im większe opóźnienie, tym więcej internetu ci zżera.
Im większe opóźnienie?
Im mniej, im mniejsze opóźnienie, tym więcej internetu ci zżera.
<laughs> Przestań mierzyć banie.
Im większe opóźnienie, tym więcej internetu ci zżera.
<laughs> Co, przestań to gadać. Kurwa, przestań to gadać, bo nie mogę. Ryje mi łeb to już. <laughs>
Im większe opóźnienie, tym więcej internetu ci zżera.
Zamknij łeb. Ty, ale pa, teraz mam normalny ping.
Ty bez cheatu, to może Jabiec mocno odpierdala.
Co, mam czterdzieści pięć pingu. Bez streama mam trzydzieści.
Ty bez cheatu, to może Jabiec ci odpierdala.
<laughs> Zamknij ten łeb, kurwa. Mam streama wyciszonego i wiem, że to gadasz. <laughs> Pa, normalny jest ping, o co tu chodzi?
Ty bez cheatu, nie wiem.
Normalny jest tak cały czas. Nie wiem, o co chodzi.
Om nom nom, om nom nom, om nom nom.
Hmm. Mm-hmm.
To chyba grabiec odpierdala.
No. Najgorszy kurwa internet na świecie.
Chuj jebany. Ty, ale jeżeli...
Pedał pierdolony.
Bo to w sumie nie jest jakiś duży ping. Ja potrzebuję więcej wysyłu, tak z dziesięć wysyłu by się przydało zamiast pięciu.
Nie no, wysył.
To ja będę dzwonił, żeby mi zmieniał. Skurwysyn. I se ten. Se odjebie lekko lepszy internet i powinno chodzić.
No ci powiem. A ile masz teraz?
pięć.
To tak z dziesięć powinno ci wystarczyć na luzie.
No. Bo dużo nie brakuje.
No, a, a pięć już jest takie dobre do streamowania, ale dziesięć, dziesięć wystarczyło na luzie. Nawet siedem mi wystarczy.
No, to prawie starcza. Ale żeby było fajnie w Full H D z sześćdziesiąt F P S ów, to musi być trochę więcej.
No. No, no.
Om nom nom, om nom nom, om nom nom.
Ty, że dwadzieścia smoków pierdoliłeś.
Mam osiem tysięcy życia.
Kurwa.
Dobra, wypierdalam stąd. Ale jeszcze, jeszcze ten, odblokuję max F P S-y. Ciekawe ile będzie ze streamem.
O kurwa. Bez kitu. I teraz masz normalnie pingu czterdzieści sześć.
O, powiedziałeś i siedemdziesiąt wyjebało.
O, pięć. Właśnie widziałem.
Uncaped. O, jest trzysta dwadzieścia tylko. Jest tylko trzysta F P S-ów ze streamem. Cześć, a bez streama z tysiąc. <laughs>
Ja. No bez masz dobrego sprzętu to nie ma chuja, że ten.
Może... Może jest jakiś limit pojebany ustawiony, bo pa, jest dalej dwieście coś tylko.
Że... Mo może w, w BIOSie jest ustawione.
Nie wiem, o co tu chodzi. Ale z, z drugiej strony to i tak więcej nie potrzeba.
No, dwieście, sto pięćdziesiąt, sto, sto sześćdziesiąt ci starczy.
Tyle mi starczy.
Bo jak ten, bo jak masz więcej niż monitor czy herców, to, to nie musisz mieć więcej F P S-ów.
No tak, no mówię, dlatego sto czterdzieści cztery mi wystarczy.
No.
Monitor ma sto sześćdziesiąt pięć, ale nie mogę włączyć, kurwa, nie wiem, z jakiegoś powodu. Chyba dlatego, że mam H D M I, a nie D V I.
Kabel, no. No, kabel, kabel.
Najlepsze jest to, że ja mogę podpiąć ten kabel odkąd, <laughs> odkąd mam tego nowego kompa i jeszcze tego nie zrobiłem, bo mi się nie chce.
Się nie dziwię, mi też by się nie chciało.
Mi się nie chce nic robić.
Dzisiaj, dzisiaj patrzyłem y, ten laptopy jakieś, nie?
No.
I znalazłem laptop za dwadzieścia pięć tysięcy i, i dziewiątka najlepsza i